Ej, właśnie! Paczkę mamy do otworzenia. Dostałem paczkę od SB Mafia. A, podasz mi ten mixtape. Ja tak, uwaga szkło! Uwaga szkło! Nie kłaść poziomo. No dobra, kumam, kumam. Ja powiem tak, no szapoba i szafa gra. Styropian? What the hell? A co ja mam chatę k***a ocieplać? A, ja już wiem, co to jest, widzowie. Okej, okej, no szapoba i szafa gra. Ale jak zabezpieczone dobrze. O wow! Platynowa płyta, widzowie, czy ja jestem oficjalnie gwiazdą muzyczną? Platynowa płyta, moja pierwsza platynowa płyta w życiu. I nie ostatnia, widzowie, nie ostatnia. Ja cię kręcę. No, widzowie, dziękuję, dziękuję, dziękuję za pozdrowienia. Szafa gra i szapobano. Gdzie ja to powieszę? Wow! Patrzcie to my z bandurą. A to dla bandury, kurwa. To niech to wypierdala stąd. Gdzie jest dla Dzinolda? Kręgiel to chuj. Chuj się tam dograł, kurwa. Wielki raperek, co mu kurwa Białas musiał kurwa zwrotkę pisać. Pierdoła jebana. Ale rel, nie? A to dla kogo jest? Platynowa płyta dla Bungee. Aha, to chuj, postawię je wszystkie obok siebie, ludzie będą myśleć, że mam trzy platynowe płyty. To tą Kubie damy. Ja p***dolę, trzy platynowe płyty w jeden dzień. Kumacie to? Po co ta afera? Zaraz się pozbieram. Ale po głosie słyszę, że jeszcze będą z 10 jeszcze będzie platynowych płyt. Kolejna platynowa płyta dla Bungee. Potrójna platyna tak zwana, widzowie. Dla Bungee za singiel Bungee. Dla Bungee za singiel Bungee, że skoczyli na Bungee na kanale Bungee. Druga platynowa płyta u mnie. I widzowie, jeszcze jedna za singiel Bungee. Ostatnia platynowa płyta, ale jakże najważniejsza, ponieważ jest to płyta platynowa dla Dzinolda. Dla Dzinolda z kanału Bungee, za piosenkę Bungee na kanale Bungee podczas skakania na bungee, gdzie autokar wjeżdżał na luźnej gumie jak bungee. Trzecia platynowa płyta dla Dzinolda. Potrójna platyna, widzowie. No i witam. Powiem tak, dziękuję, dziękuję, dziękuję za pozdrowienia. Szafa gra i szapoba. No, dziękuję. Chyba najlepsza zwrotka w sumie na tej nucie. Powiem tak, cała rap gra została wciągnięta tam mocno. Był Białas na traku, Solar, Lanek, ale no powiem tak. Najpopularniejsza kwestia w tej piosence: limona pakiet nie bita jak pasut. Pół. Tyle powiem, kto wybustował tą nutę. Chłop jednym singlem zjadł polską rap grę. No takiego gościa jeszcze w Polsce nie było. Potrójna platyna, widzowie. Ej, fajnie to wygląda ogólnie. No nic, kolejny feat z Dawidem Podsiadło. Trasa koncertowa, narodowy, Spodek katowicki. Ej, fajnie to wygląda. Chuj, fajnie to wygląda. Ja chyba im nie daję tych płyt. Ja se to tu powieszę gdzieś. Ej, ja wyglądam jak ten taki producent muzyczny, co jest streamerem. Jak on się nazywa? X Merghani? Ja wyglądam jak ten świrek paleta. Witam kurwa w Galerii Sław. Fajne, fajne, fajne w chuj. Taki chudy jeszcze byłem, patrzcie to, nawet przysto w sumie. Gruby był gruby, a teraz jest chudy, a ja teraz jestem gruby. Muszę kurwa zrzucić wagę. Ale już po walce Tuszola idę na treningi. Ale nie na sztuki walki, tylko idę na siłownię. Coś kurwa wiecie.
W tym pokoju już jest wszystko, nie? Jeszcze dwa nowe popy mam. Myślę, że ja się dotknę jak ogórek na mizerię? Nie! Teraz ważę 105, 106. Tak jak miałem walkę, to dobrze wyglądałem, bo ważyłem 98. Tak naprawdę spoko wyglądałem, ale chciałem tak ważyć 93, 95. Bo ja mam genetykę, ja mam genetykę, ja mam genetykę. No wiecie, k***a, ja miałem walkę w maju. Mamy luty. I ja jadłem wszystko. Ja siedziałem o pierwszej, drugiej w nocy, patrzę, pyszne.pl, kebab 2,5 gwiazdki, mówię, tak, to jest k***a to. Zamawiałem takiego frajera, że się czułem, jakby tego to mięso z mopa ściągali przed chwilą i surówki by k***a leżały w wodzie od mopa i jem taki syf i przytyłem. Dzień walki ważyłem 99, przytyłem, nie wiem, tam 6 czy 7 kilo. Jakby Bandura od maja do lutego żył takim trybem życia jak ja, to bym się teraz ważył ze, nie ziejąc, ze 135. Jak on w tydzień zrobił tyle wagi, co ja w 8 miesięcy. Ale ja mam genetykę, no ale no lekko tutaj jest nieźle, ale leciutki kurwa, o to nawet kratkę widać, ale leciutki nadbagaż jest. Ale mi zawsze w mordę idzie, o. A ja wyglądam jak ta taka ryba taka śmieszna, co ostatnio widzieliśmy, co ma takie z boku te. Ma takie, taka różowa. No, mi w ryj idzie, mi w ryj, mi ryj tyje, nie? Mi ryj tyje zaraz. I dupa mi urosła, ale dupę ja zawsze miałem dużą. Ja ważę 112 w wieku 10 lat? To dobra waga, dobra waga. Wyobraź sobie, że Tuszol waży k***a 30 kilo w wieku, chłopie, 32 lat. To se pomyśl dopiero. Tuszol waży tyle, co Bandura zjada dziennie. A wiecie, kto mi wczoraj, widzowie, dał follow na Instagram? I wiem, że to, co robię, jest bardzo dobre dla polskiego CS-a. Pasza Biceps. Pasza Sigma Walk. No i co? Ostatnio też mi dał biały i wydaje mi się, że będą chcieli odtworzyć stare Golden Five, stare Virtus Pro, tylko po prostu zamiast łysego Taza będę ja, bo Taz rzucił klątwę na polskiego CS-a, 8 lat Polska się borykała. I chyba będziemy po prostu, widzowie, robić nowe Virtus Pro, tylko ja będę po prostu za Taza, będzie Pasza, Snax, Neo, Biały, no i ja. Klątwa Mercedesa. Ja dla polskiego, widzowie, CS-a chcę jak najlepiej. Zobaczcie, nikt w Polsce nie grał w CS-a, wszyscy wyzywali CS-a dwójkę. A ja, jak żołnierz, jak Spartanin, budziłem się każdego dnia, odpalałem tą grę i zobaczcie, jakie dzięki mnie teraz Izak ma, jaką ma oglądalność. No tak jest, widzowie, ja zostałem z w dupie. To nie dzięki mnie, jak nie dzięki mnie, chłopie? Kto ratował polskiego klasyka, kurwa, jak wszyscy o nim zapomnieli? Ale w sumie Izak, gdyby nie Pago, nie wiadomo, gdzie byłby dziś. <laughs> Przestań kłamać, bo wszyscy wiemy, że jedyna osoba, która uratowała CS-a, to Dawid Jasper. No to też akurat prawda. 1v1 z Dawidem Jasperem bardzo mocno polską scenę sportową wyniosły też na wyżyny. Ej, dobra, widziałem kurwa te, to jest popierdolone. Musimy to kupić, nie? To jest chore, nie? Nie no, ogólnie to jest mocne, no dobra. To jest pojebane dla mnie, nie? Palcem! Nic nie musisz mieć, rozumiesz? Nie musisz mieć żadnych rękawiczek, tylko robisz tak. Jak to jest, że świat się rozwinął tak w 100 lat? Wyobraźcie sobie, że cofamy się tylko o 100 lat. No są ludzie, którzy żyją. Najstarszy człowiek na świecie.
5 złotych siemanka pozdro.
118 lat ma. 118 lat. To nawet odejmijmy jej to 18, tą pełnoletność i niech 100 lat ona żyje. I wyobraźcie sobie, co było, jak ona się rodziła. To już jest jak w tych filmach, nie? To już jest jak w tych filmach, jak było CSI, Kryminalne zagadki Miami, człowieku, że oni se stali i kurwa z blatu im wszystko wylatywało i oni se palcami przyciągali. Ile to kosztuje? 20, 20 koła chyba. 3,5 tysiąca dolarów? Kumacie to?
A dream come true, right? We got the NBA dashboard over here.
Siedzisz w domu.
Widzisz psa swojego?
Game, let's go Heat, right? I can just grab the corner, make it smaller, but then I can also make it huge. Like, look how big I can make this thing.
Przecież to jest popierdolone!
It feels real. Like, it feels like it's in my space. Like, look, half my dog is not even showing up. What's up, Archie? I'm walking through here. I'm going over here to grab this, right? Like, it just feels real. I got Twitter over there in the corner that I can just look at and then just swipe through. Like, it knows that I'm looking at it. Of course, everything is Vision Pro, Vision Pro.
What the hell?
Tap this. I can go to Safari if I want to. Click that open, grab this, move it behind me maybe, so it's not in my way of anything.
Price, price, give me a price. Where is price, where is price? No 3500 dolarów. To takie tanie? 14 koła? No tanie, no bo pisaliście, że 30 tysięcy. Debile, chodzi mi o to nie, że tanie, że 14 tysięcy, tylko że tanie, bo wy pisaliście przed chwilą, że 30 kosztuje.
W nocy temperatura wynosiła minus 7 stopni.
No.
A przy następnym pomiarze to było już plus 6. O ile stopni wzrosła temperatura?
No, 13.
Najpierw było minus 7 i potem plus 6. 13.
Tak.
Nie no, jak ktoś się na tym pierdolnie, to ja nie wierzę w to. To już dla mnie to są ustawione odcinki jak odcinki bungee, nie?
O 11 stopni.
Nie, no jak, kurwa, no nie, no dobra, to jest... Nie wiem, no dla mnie to jest niemożliwe, no dobra, we wszystko jestem, kurwa, w stanie uwierzyć. Jeszcze jestem naprawdę w stanie uwierzyć, że ktoś nie pamięta, jaki jest wzór na pole kwadratu, czy jakiejś tam wiedzy matematycznej, ale nie, kurwa, minus 7, że masz minus 7 stopni, dolatujesz do zera i masz plus 6 i ludzie mówią, że to jest, kurwa, 11 różnica, bo to ja nie wiem, no.
Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba bardzo nie.
Co tu trzeba zrobić, powiedz mi?
Dobre pytanie.
Czy można na chłopca?
Ja p***dolę, no nie!
Ja nie jestem chłopem, o to
No nie, no nie, no nie, to jest kłamstwo, kurwa, no to my żyjemy w symulacji.
Czy ty liczyłaś, czy strzelasz?
Strzelam.
O ile stopni wzrosła temperatura?
Nie wzrosła, zmalała o 1.
14 plus 5 razy 0. Ile
14, bo 5 razy 0 pierwsze się robi.
to jest?
14.
Jak? Na ile to jest?
14 plus 5 razy 0, 5 razy 0 to jest 0, 14 plus 0, 14.
Tak, miał rację Piotrek.
No, tak, Tak,
A jednak, a jednak.
<laughs> Musiałam na głos to przemyśleć.
Przez 0 się nie mnoży.
Mnoży Nie dzieli się.
No, nie, mnoży się?
Przez 0 się nie dzieli, właśnie miałem mówić.
Nie dzieli się, no tak, nie dziel przez 0, dobra.
0. 0? 0.
A, 0. 0.
To będzie 0. No 0.
No w to jeszcze jestem w stanie uwierzyć, tak? Bo ludzie zapamiętają o kolejności rozwiązywania działań, no.
Wykonywania działań.
14 plus 5, no to nie, no będzie 0.
Nie.
Nie?
14 plus 5 razy 0, 21?
Nie, no dobra, to ta jest kurwa mistrzostwo świata. Wyobraźcie sobie, że macie ją w domu i ona się zajmuje finansami waszego gospodarstwa domowego, czyli płaci za zakupy, za ten i ona na przykład dostaje pensję 5000 i ona musi tą pensję rozdzielić. To by jej jeszcze kurwa brakło z kolejną pintkę.
Co?
Dobra, nie, jestem głupia.
Co tu się wydarzyło?
Ja jestem głupia.
Powiedz mi, jak się nazywa wynik odejmowania?
Różnica.
Suma, licznik. O kurczę.
Licznik nie.
Jest.
Debil, kurwa, co ty chłopie robisz? Co ty przynosisz za wstyd polskiemu kurwa streamingowi? Ja pierdolę, na chuj żeś tam poszedł, wstyd w chuj.
Dziewczyna z tobą zrywa i podaje jako powód, że są między wami za duże.
A różnica.
Różnica.
No, Nie, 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 nie.
A z tobą też tak zrywała, tak? <laughs> Ze mną też tak. Ile to jest 6 razy 7?
42.
42. 38. Nie, dobra, jestem. Dobra, nie, 72.
Zapomniałaś?
Nie.
Ja pierdolę.
Bardzo, ty jesteś generatorem liczb losowych, widzę.
Tak.
Wciskamy przycisk i pada jakaś liczba.
Tak, tak to wygląda, dokładnie.
Ja w CS-a długo nie grałem, więc.
Shelly, ale tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze.
No właśnie, czekajcie, ja mam antycheata. Czy miałem go, kurwa, ale daję uruchom i nie uruchamia mi. O, connecting, upload, downloading, installing updates. And kurwa.
A ty jesteś tłumaczem Normana Parka na fejmie?
Ja z tłumaczem Normana Parka to ja sobie już porozmawiałem.
Aha, no tak, bo wy mieliście tą aferę, co on wtedy tak, co on tak jechał wtedy.
Afera była.
Ale dobrze tłumaczył, wiesz, jakby też dobrze, że ci tłumaczył jeden do jeden, co on gada w sumie.
Tak. Nie, on kurwa za bardzo się wczuł.
Aha. <laughs> Aha, bo ty go chciałeś chyba pobić wtedy.
No ty kurwa, wiesz co, no kurwa, ja umiem, ja rozumiem angielski i wiesz, jak ty mi kurwa mówi coś, co nie jest prawdą, to zaczyna mi to wkurwiać po prostu, nie?
No rozumiem. A co z tym antycheatem?
Już właśnie robię kurwa autentykator, bo ja mam na wszystko autentykator, żeby mi nikt nic nie podpierdolił.
Bardzo, bardzo dobrze, weryfikacja dwuetapowa. Ja też muszę.
No kurwa, to jest podstawa, chłopie, mojego kurwa życiorysu.
Ej, Shelly, a obserwujecie Pasza Biceps?
Ja lubię Paszę, to
Ale czy on cię obserwuje?
Gdzie? Na Chyba tak.
Instagramie. Wiesz, że mnie też obserwuje?
Tak?
No.
Ale Pasza to jest zajebisty ziom przecież. I Snax też.
No tak.
Ze Snaxem to ja grałem normalnie w CS-a, chłopie.
W Virtusach!
Nie w Virtusach, ale w takich kurwa matchmakingach.
My też graliśmy. Nie, Snax spoko jest.
Chłopaki zajebiste mordki są. Takie normalne, kurwa, wiesz. Nie żadne, chłopie, wygwizdane gwiazdy jak w dzisiejszych internetach, tylko takie kurwa, no, takie mordeczki zajebiste.
Nie. Shelly, jakbym miał stawiać pieniądze na twoją walkę, to która runda?
Wiesz co, ja powiem ci tak, że ja nie wychodzę tam go zjebać jakby w pierwszej rundzie. Zobaczymy, jak będzie po prostu. Ja się boję tego, że go mocno pierdolę i on się położy na ziemi, kurwa, i powie, że tyle, że go noga boli, nie? Nie po to sobie daję jedną rękę związać, żeby goś takie rzeczy odpalał, nie?
No to nigdy nie wiadomo, chłopie, z nim co się odpierdoli.
No właśnie, chciałbym, żeby on był obity po walce, nie? Normalnie obity tak, żeby miał rozjebaną kichawę, z dwa lima pod okiem, po prostu jakiś uszczerbek kurwa, na zdrowiu. GTA, tak, żeby...
Pęknięte żebro. W GTA!
Także...
Tak, żeby nie mógł się wysrać przez tydzień, kurwa. Bo wiesz, ludzie myślą, że ja mam związaną rękę, to kurwa, ja już nic nie pokażę, nie? Tak.
No wiem, o co chodzi.
No, ale to kurwa, no nie po to trenowałem cały miesiąc, kurwa, ze związaną ręką.
Bandura mówił, że w CS-a nawet grałeś z jedną ręką.
Jak z jedną ręką, kurwa?
No mówił, że w CS-a grałeś z jedną ręką.
Weź, kurwa, bo zaraz pojadę do ciebie, kurwa.
Ale to Bandura mówił, chłopie! No, to
Wyślę cię, kurwa, do Lidla po bułki, chłopie. I się skończy twoje, kurwa, babci sranie, bo ty tak se lubisz czasami, kurwa. Tak se siedzisz, nic nie mówisz, kurwa, pierdolisz sobie jakimś, kurwa, chłopie, błędem ortograficznym i chuj.
<laughs> Nie, błędów ortograficznych nie robię akurat błędów ortograficznych.
No. Ty jesteś dobry, kurwa, przeciwnik, ja tam słyszałem coś ty odpierdalał w życiu. Jakby to wyszło, kurwa, na światło dzienne, to wtedy byłaby, kurwa, kolejna afera.
Oho.
Jak
Teczki na trele, teczki na trele! Teczki na trele!
Ta, to byłyby trele morele, kurwa. <laughs> To nie, to już nie byłoby miękkich zagrywek. Marcel miałby o czym gadać.
Słuchaj, ja lachy nigdy nie robiłem.
No ale kurwa, do dwóch, trzech, kurwa, jaskiń wchodziłeś.
Zobacz to, co wysłałem się.
I to na jednej imprezie.
No i widzisz, Trela? Jaki świat jest mały?
Masz swoje za uszami, każdy ma swoje za uszami.